Dzisiaj biegnę, dopóki nie znajdę żółtego Lamborghini.
Kiedyś już znalazłem Lamborghini w Warszawie, ale uznałem, że teraz znajdę takie, które jest w kolorze mojej koszulki, bo czemu nie? Ja w tym momencie jeszcze nie wiem, jaki to będzie ciężki bieg, ale wiem, że na pewno będzie dużo ciekawych samochodów.
Czek. Pierwsze Porsche dzisiaj. W Warszawie zawsze widuję generalnie setki tego, także jestem ciekawy, ile dzisiaj znajdę Porsche. O, mamy to. Porsche numer dwa. Żółciak, ale taki jak trzeba. O, jeszcze co Porsche. O! Porsche numer cztery. Mamy to. Plan jest taki, żeby szybko obczaić autka pod Charlotte i pobiec na ulicę Żurawią, czyli się tak trochę zawrócić, potem pod Złotą czterdzieści cztery i na koniec sprawdzić hotel europejski, no a potem biegać po prostu no tak randomowo po tych wszystkich uliczkach. Ale furka ładna fest. Tego dawno nie było. Coś, czego najbardziej nie lubię na tych biegach, to jest czekanie na światła czerwone. Wolałbym biec cały czas jednym, spokojnym tempem, po prostu cisnąć przed siebie, nie zatrzymywać się, zmęczyć się trochę bardziej, ale cisnąć, że tak to wiecie, biegnę, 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 stop. Biegnę, biegnę, stop, biegnę, stop. I to jest trochę denerwujące. No ale trudno. No, takie są realia biegania po mieście. Pozdrawiam.
I chwilę po powiedzeniu tego przebiegłem może z dwieście metrów i kolejne światła.
Masakra, kochani. W ogóle mój setup do biegania jest tak tragiczny. Jak biegam ze sobą, to mam dosłownie taki woreczek z Vansa śmieszny na, na takich sznureczkach. Buty to już mam rozwalone. No, jest ciężko. Jak jakaś firma by chciała nawiązać współpracę, ja te filmiki planuję robić przez bardzo długi okres czasu. Ja mogę na stałe i nosić wasze ciuchy i buty i akcesoria. Także słuchajcie, odzywajcie się do mnie. Dogadamy się jakoś. Mustang. O widzowie, Porsche numer pięć dzisiejszego biegu. Tak zwana pocztówka z Warszawy. O to tam, to tamten Tobiasz sobie kupił to mieszkanie teraz, co? Dobra, już widzę, że tam nic nie ma. Porsche numer sześć.
Tu mamy Porsche numer siedem. Dziwak.
Nie wiem, o co tutaj do końca chodziło, ale jakiś randomowy typ z taksówki postanowił, że po prostu na mnie zatrąbi.
Przypomniało mi się, że tutaj jest gdzieś ta restauracja Buddy. Przepraszam, Grażyny. I biegnę tam. Pamiętam ostatnim razem w tamtym miejscu gimbal mi się popsuł, który dalej jest w naprawie. No ale od tego momentu już kupiłem sobie nową kamerkę, którą teraz widzicie, jest tysiąc razy lepsza moim zdaniem. Fajna fureczka. Nic ciekawego tu już nie ma. Tu jest to. Tu jest ta strefa siedem siedem. No i nie wiem, nie ma autek. Zbliżamy się już powoli do hotelu europejskiego. I szczerze, to jeszcze nigdy nie znalazłem w nim takiego auta, jakie chciałem. Zawsze były tam jakieś fajne, super samochody, ale jeszcze nigdy nie skończyłem tam biegu i nie znalazłem tam takiego auta, jakiego chciałem.
I mogłem tego nie mówić, bo po dobiegnięciu pod hotel były rzeczywiście fajne samochody, był nawet jakiś Porszak, no ale nie było tam żadnego żółtego Lambo.
Kolejne Porsche. Dobra widzowie, ty, Toyota Supra. Nie wierzę, że ją właśnie minąłem. Zestram się. Fura. Zajeba.
Ej dobra, żeby nie było, z daleka rzeczywiście tak wyglądało, no ale z bliska no to oczywiście nie jest Supra i biegniemy dalej. I teraz rozpoczyna się trochę takie bieganie bez celu, ponieważ te najpopularniejsze miejscówki już odwiedziłem i teraz spróbuję celować w okolice ulicy Grzybowskiej, na której też często pod jakimiś hotelami mogą stać auta. Czy tak teraz będzie? Nie wiem, zobaczymy.
No i tak sobie biegnę. To, to już jest osiem kilometrów i zobaczyłem, o, kolejne Porsche. Nie wiem, czy było widać, ale jest kolejne Porsche. Na osiem kilometrów znalazłem już jedenaście Porsche. Także, no, pozdrawiam. Ale kozacka fura. Tylko nie wiem, co to jest za auto, chyba Ferrari jakieś.
No i było żółte, ale niestety nie to co trzeba. Więc ciśniemy i szukamy dalej.
Ale fajne Porszaki stoją, dwa. Ładne.
I nie ukrywam, w pełnym słońcu już po dziesiątym kilometrze zaczęło mi powoli brakować sił. Ale w pewnym momencie z daleka zobaczyłem takie żółte auto i nagle nabrałem boosta i przyspieszyłem.
O, kolejny Porsche. E, i moi drodzy, mamy to po dziesięciu kilometrach. Mamy to Lamborghini Urus za mną stoi. Także i to żółte. Pozdrawiam.